Cześć, nazywam się Marcin Kowalik. E, oglądasz pierwszą transmisję na żywo. To jest transmisja na Facebooku. Ja staram się podczas tych transmisji, będę starał się udzielać Wam krótkich, fajnych porad odnośnie tego, jak Wasz biznes agenta ubezpieczeniowego może lepiej funkcjonować. Natomiast akurat w tej transmisji dzisiaj postaram się po raz pierwszy zaprezentować albo zaproponować Wam jeden z artykułów, który pojawił się w tym, w tym tygodniu w Gazecie Ubezpieczeniowej. Treści, które są ciekawe, godne polecenia w Gazecie Ubezpieczeniowej jest sporo, natomiast ja od pewnego czasu obserwuję kolumnę czy też felietony jednego, jednego z autorów tekstów. Dzisiaj pochylimy się nad tematem tego, jak agenci ubezpieczeniowi mogą lepiej sprzedawać ubezpieczenia na życie. Ci z Was, którzy subskrybują mój newsletter Marketing dla agenta ubezpieczeniowego, tych subskrybentów jest już ponad tysiąc dwieście, albo ci, którzy słuchają mojego podcastu Marketing dla agenta ubezpieczeniowego, wiedzą, że staram się właśnie jakimiś swoimi pomysłami przetestowanymi, czy też tymi, które jeszcze będę testował, pomagać Wam właśnie w zwiększeniu sprzedaży, w pozyskiwaniu większej liczby leadów, kontaktów, które później możecie przekonwertować do sprzedaży. Ale o tym za chwilę. Ja jestem w bardzo fajnym miejscu w Szczecinie, to jest kawiarnia To i Owo. Widok jest genialny, bo widok jest na szczecińskie bulwary, zobaczcie sami. Wracając do meritum, dlaczego akurat ten artykuł, o którym Wam za chwilę powiem, zwrócił moją uwagę? Otóż wiele głosów w ankiecie, w której pytałem o to, jakie produkty ubezpieczeniowe chcesz sprzedawać najbardziej, dotyczyło właśnie ubezpieczeń na życie. Dlatego też właśnie stwierdziłem, że ten artykuł w najnowszym wydaniu Gazety Ubezpieczeniowej jest godny uwagi. Warto, żebyście zostali do końca tej transmisji, mojej pierwszej transmisji na żywo. Ciekaw jestem, jakie będą Wasze opinie na ten temat. Warto, żebyście zostali do końca, bo na samym końcu tej transmisji będę miał dla Was fajny bonus. Bonus, dzięki któremu będziecie mogli w fajnej, lepszej cenie z rabatem prenumerować właśnie Gazetę Ubezpieczeniową. No właśnie, dzisiaj porozmawiamy o tym, Jak klienci kupują ubezpieczenia na życie. Zastanowimy się, jak agent ubezpieczeniowy może być bardziej skuteczny w sprzedaży tego rodzaju ubezpieczenia. To jest pierwsza moja transmisja na żywo. Bardzo jestem ciekaw Waszych opinii na ten temat. W komentarzach bardzo Was proszę, piszcie, jakie macie największe problemy ze sprzedażą, z pozyskiwaniem nowych klientów, jeżeli chodzi o pracę agenta ubezpieczeniowego. No ale właśnie, e, sprawdźmy, jaki był najciekawszy artykuł w Gazecie Ubezpieczeniowej w tym tygodniu. E, Moim takim wyborem jest tekst Jak ludzie chcą kupować ubezpieczenie na życie. Autorem jest doktor Filip Przydróżny. I pan Filip wziął sobie na radar, czy też pod warsztat wyniki badania Insurance Barometer Study. No i teraz w bardzo fajny sposób pan Filip otwiera ten tekst. W rozważaniach o nowoczesnych kanałach dystrybucji polich, polis takich jak internet czy telefon, ubezpieczenia na życie są zazwyczaj, nie sprawdzają się zwykle w sprzedaży direktowej. Tam najważniejsza jest prostota produktu i atrakcyjna cena. Jeżeli te warunki nie są spełnione, czyli cena i prostota produktu, a tak właśnie jest w przypadku ubezpieczeń życiowych, to ciężko jest osiągnąć sukces sprzedażowy w sieci. To jest zrozumiałe. No i teraz przejdźmy do tej ważnej dla agentów ubezpieczeniowych informacji, czyli jeżeli chodzi o pożądane sposoby nabycia ubezpieczenia na życie, to wciąż według tego badania dominuje sprzedaż osobista i zakup w realu, w cudzysłowie. pięćdziesiąt jeden procent ankietowanych wskazało właśnie ten kanał zakupu jako najważniejszy. Zakup polisy życiowej online jako swój pierwszy wybrało, jako swój pierwszy wybór wybrało, wskazało około dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent. Co to dla, oznacza dla agenta ubezpieczeniowego, który, który chce testować nowe źródła sprzedaży, który chce być otwarty na nowoczesne trendy? Otóż dla takiego agenta ubezpieczeniowego to oznacza to, że oczywiście nie może zaniedbać sprzedaży bezpośredniej, ale też może się postarać o to, żeby w efektywny sposób zbierać właśnie poprzez internet kontakty do osób, które są zainteresowane kontaktem już tym bezpośrednim z agentem. Sposobów na to jest kilka. Ty jako subskrybent mojego bloga albo słuchacz mojego podcastu, myślę, że znasz co najmniej jeden. Warto też obserwować fanpage marketing dla, na Facebooku, żeby dostawać na bieżąco takie informacje i takie porady.
No ale też warto, żebyśmy się zastanowili, dlaczego klienci wybierają właśnie kontakt tradycyjny. I o tym myślę, że każdy agent powinien pamiętać. Otóż klienci wybierają kontakt tradycyjny po pierwsze, dlatego, że istnieje możliwość zadawania pytań na żywo. Po drugie, istnieje możliwość uzyskania feedbacku. Po trzecie, jest większe poczucie komfortu. Po czwarte, istnieje możliwość budowania relacji. Natomiast pan Przydróżny podaje też jedną sensowną odpowiedź i o tej odpowiedzi powinniśmy zawsze pamiętać. Dlaczego, odpowiedź na pytanie, dlaczego ludzie kupują w sieci. Ludzie kupują w sieci również ubezpieczenia, ponieważ mają tam dostęp do szerszej oferty rynkowej. E, dlatego też moja porada wiążąca się z tym właśnie artykułem, który się pojawił w Gazecie Ubezpieczeniowej, który moim zdaniem jest jednym z ciekawszych artykułów właśnie w tym wydaniu. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo tu jest też robiona kawa. E, moja porada jest taka, nie ignorujmy sieci, będąc agentem ubezpieczeniowym, który zbiera klientów na ubezpieczenia na życie. Bądźmy obecni w sieci jako agent. Zastanówmy się, jakie pytania w internecie nasz potencjalny klient może zadawać i postarajmy się na przykład na naszym blogu, tudzież na naszej stronie fanów na Facebooku dawać sensowne, częściowe odpowiedzi właśnie na takie pytania. Czyli takim przykładem na takie pytanie może być pytanie, ile procent pensji przeznaczać na ubezpieczenie na życie. I teraz, jeżeli nasza strona agenta ubezpieczeniowego znajdzie się w Google wysoko, na wysokiej pozycji właśnie na takie pytanie, no to zwiększamy swoje szanse na to, żeby efektywnie pozyskiwać kontakty do osób, które są zainteresowane ubezpieczeniem na życie. Na ten pierwszy raz, na tą pierwszą transmisję na żywo na Facebooku z mojej strony to już chyba będzie wszystko. Pamiętajcie, że mm, możecie zdobywać więcej takich porad na bieżąco, subskrybując mój newsletter na marketing dla kropka p l. Tam też znajdziecie link do podcastu, w ramach którego staram się też w formie audio dzielić właśnie takimi pomysłami. Natomiast obiecywany bonus na koniec tej pierwszej transmisji live na żywo na Facebooku to jest informacja, że specjalnie dla widzów tej transmisji, specjalnie dla osób, które czytają moje treści, mam bonus czy też kod rabatowy, dzięki któremu możecie taniej zaprenumerować właśnie gazetę ubezpieczeniową. Wystarczy, że wejdziecie na marketing dla kropka p l łamaniec, czy też ukośnik prenumerata. Jeszcze raz, marketing dla kropka p l ukośnik prenumerata. Tam dostaniecie wszystkie informacje potrzebne do tego, żeby taniej zaprenumerować właśnie gazetę ubezpieczeniową. Mi bardzo zależy na Waszych komentarzach. Każdy komentarz, który odpowiada na pytanie, jakie jest twoje, jaki jest Twój największy problem w pozyskiwaniu klientów przez internet, będzie dla mnie pomocny. Czekam na te komentarze i powiedzcie, czy taka forma um, krótkich, zwięzłych porad jest dla Was ok. A tymczasem ja się chyba napiję kawy, bo tutaj dobrze pachnie. Dzięki. Do usłyszenia.